Te maszyny wchodzą do gry, kiedy wszystko inne zawodzi. Przed wami elita wagi ciężkiej, specjalne jednostki na kołach.
Wozy strażackie, radiowozy, karetki, samochody komunalne oraz pomoce drogowe to ważni goście na Master Trucku. Bez ich pracy trudno wyobrazić sobie zwykłe życie, a tym bardziej zlot Master Truck. Dlaczego? Bo nie dość, że są pożyteczne, to jeszcze świetnie wyglądają.
Czy samochody specjalne mogą być piękne? Oczywiście, tak jak te piloty, które widzicie za mną. Te pojazdy na co dzień dbają o bezpieczeństwo transportów ponadnormatywnych. Nie dość, że są piękne, to jeszcze są praktyczne.
Pełnię piękna samochodów pilotujących transporty ponadnormatywne widać nocą, podobnie jak wozów strażackich. A co powiedzieć o urodzie pomocy drogowych?
Wielu z Was kocha amerykańskie pick-upy. Ja również. Popatrzcie chociażby na tego Forda F pięćset pięćdziesiąt. Jaka to piękna sztuka.